Na mnie czy na innych in-game liderach te momenty najbardziej wpływają, no bo e, nie mogę się w stu procentach na przykład skupić na moim celowniku lub e, na mojej indywidualnej grze, kiedy patrzę na przykład wokół siebie, o, czy ty masz takie granaty, ty masz takie, to zróbmy to.
Mhm.
I na przykład bardzo często się zdarza, że patrząc na radar lub patrząc wokół siebie, co się dzieje, e, na przykład ginę przez to i
Witam moi drodzy na kolejnym odcinku na kanale Esport Look, jestem oczywiście AzeS, a przed wami nowy gość, nowy odcinek, nowy gość, już chyba czwarty odcinek z tego co pamiętam w tym sezonie na Esport Look. No i przed nami, moi drodzy, gość, który grał w takich drużynach jak Ago, Pompa Team czy też S K Gaming, a póki co od pewnego czasu szkoli swoją, swoje umiejętności po takimi e, nauczycielami jak Neo czy też Taz. Przed państwem Denis „Grashog" Hristov. Witam cię serdecznie, Denisie.
witam wszystkich, bardzo mi miło za zaproszenie.
To co chyba tutaj polecimy jak zawsze, opowiedz nam o sobie parę takich krótkich zdań, jak to się mówi, co i jak.
E, Co i jak, no mam dwadzieścia trzy lata, w C S A już gram siedem lat, e, profesjonalnie dopiero od roku, bo od momentu jak dołączyłem do AGO można chyba by powiedzieć, że dopiero wtedy jakby zacząłem swoją profesjonalną karierę, bo wcześniej, e, bardziej bym się określił jako k-, takiego semi-pro amatorskiego zawodnika.
Mhm.
Em, no i co, no nie jestem Polakiem, jestem Bułgarem, e, mieszkam tutaj od, e, parunastu lat. E, e, no mam nadzieję, że się zrozumiemy, <laughs> chyba po polsku mówię wystarczająco dobrze. E, no mimo wszystko muszę, e, prowadzić swoją drużynę, bo jestem też in-game liderem. W języku polskim oczywiście, nie, nie gadamy po angielsku w Honoris ani w Ago, e, nie gadaliśmy, więc, e, mm, jestem sobie.
A powiem ci, że nie powiedziałbym wcale, że ty jesteś z Bułgarii, naprawdę. W sensie masz, powiedzmy, w takim stopniu dobrze język polski, że no nie odróżniłbym, powiem ci szczerze.
No,
Nie powiedziałbym, że jesteś z Bułgarii.
no to pewnie kwestia tego, że skończyłem tutaj praktycznie każdy szczebel edukacji, e, szkoła podstawowa, gimnazjum, liceum, studia skończyłem w Polsce, więc w sumie ciężko, żeby było inaczej.
Mhm. No to co, przechodzimy już do pytanek dzisiaj, nie?
Jasne.
E, słuchaj, moje pierwsze pytanie do ciebie, bo ty jesteś I G M w drużynie, tak? Czyli in-game liderem i to jest według mojej osoby chyba najbardziej taka, e, powiedzmy, naj-, najważniejsze takie zadanie w drużynie, tak? Najbardziej odpowiedzialne i powiedz mi, czy często, e, ma to powiedzmy wpływ na tw-, na powiedzmy twój mental w grze, powiedzmy na twoje myślenie w grze, tak? Że powiedzmy jesteś tym kapitanem, tak? Tym, tym I G M i od ciebie być może zależy większość powiedzmy spotkania, że twoje decyzje mogą zaważyć, e, czy wygracie, czy przegracie.
E, tak, e, będąc, em, kapitanem, w szczególności in-game liderem, bo to nie zawsze to jest ta sama rola, nie zawsze się one nakładają.
Mhm.
Em, ta osoba, czyli ten in-game leader, po prostu ma najwięcej do powiedzenia na serwerze.
Mhm.
Jakby ja ustalam, e, razem z trenerem, zazwyczaj jak w drużynie jest też trener, e, plan na grę, ja ustalam, e, naszym map pool, ja ustalam, w jaki sposób będziemy, e, budować, e, nasz gameplay tak naprawdę po prostu, więc e, już na start taka osoba ma więcej na głowie z rzeczy, które się dzieją już poza s- poza e, meczem, który rozgrywamy, tak?
Mhm. Mhm.
Przed przygotowania, treningi i tak dalej. Oprócz tego oczywiście w meczu też e, na mnie spoczywa em, obowiązek tak naprawdę dawania początku rundy, czyli takiego rozpoczynającego calla, dawanie mid-round calli, czyli decyzji podczas rozwija- rozwijających się rund.
Mhm.
No i e, na mnie też spoczywa zazwyczaj em, obowiązek kończenia danej rundy. To są takie trzy etapy w rundzie, w których in-game leader jest potrzebny i musi myśleć wtedy o rundzie i to są te momenty, w których na mnie czy na innych in-game liderach te momenty najbardziej wpływają, no bo e, nie mogę się w stu procentach na przykład skupić na moim celowniku lub e, na mojej indywidualnej grze, kiedy patrzę na przykład wokół siebie, o, czy ty masz takie granaty, ty masz takie, to zróbmy to.
Mhm.
I na przykład bardzo często się zdarza, że patrząc na radar lub patrząc wokół siebie, co się dzieje, e, na przykład ginę przez to i, i w ten sposób to, co powiedziałeś, tak, wpływa w bardzo dużej mierze na, na grę czy na, e, em, na po prostu taki performance in-game liderów, oczywiście na mnie również.
Czyli tutaj poniekąd muszę tak powiedzieć, że jesteś takim, e, powiedzmy takim tatą, który prowadzi, oczywiście w cudzysłowie, swoje dzieci podczas rundy, tak to muszę troszkę ująć, nie? Że za rę-, za rękę, tak? Poniekąd.
Tak, tak, tak to wygląda.
<chuckles> A to już, e, jak to w sumie wspomin-, wspominałem na samym początku, grasz u boku takich, e, graczy, no legend, tak, e, polskiego Counter-Strike'a, czyli Neo i Taza, którzy przez wiele lat swojej kariery nabrali naprawdę duże doświadczenie, ale w drużynie oczywiście jeszcze jest Reiko, no i Friend, tak, czyli powiedzmy dwie legendy, które no powiedzmy to doświadczenie mają bardzo duże i powiedzmy wasza trójka, które to doświadczenie no, no musicie mieć de facto mniejsze, tak, tutaj troszeczkę, e, słabsze. Powiedz mi, czy przekazują oni wam wiedzę, którą nabyli podczas ty-, e, tylu powiedzmy lat profesjonalnej gry i czy według ciebie ta wiedza jest przydatna powiedzmy na dzień dzisiejszy niż, e, no, po-, ta wiedza przede wszystkim powiedzmy rok dwa tysiące czternaście piętnaście, gdzie ten Coun-, Counter-Strike był troszeczkę inny, grało się troszeczkę inaczej, czy to się po prostu przydaje?
C S wtedy na pewno był zupełnie inny.
Mhm.
No, ja jestem w stanie to zauważyć nawet oglądając jakieś mecze i porównuję, porównując to, co się dzieje teraz, a co, co wtedy.
Mhm.
Em, jakby kwestia z Neo i Tazem jest taka, że e, niezwykle łatwo się z nimi gra. Przez to ich ogromne doświadczenie, przez to, że e, już wygrywali, no najważniejszy turniej wygrali w swojej karierze, e, jaki jest w tej chwili w e, e-sportowym C S-ie.
Tak.
E, więc e, to, że oni wiedzą, co się dzieje wokół nich, ułatwia mi życie e, jako in-game liderowi, który musi e, zbudować w jakiś sposób rundę, po prostu o wiele łatwiej się zarządza takimi ludźmi, którzy po prostu wiedzą, co jest potrzebne.
Mhm.
I to jest to, co najbardziej mi pomaga, jeśli chodzi o, o, o kwestię tego, że oni są mega doświadczeni, a sama gra się tak zmieniła się i to, to bardzo dużo i dlatego nie sądzę, żebyśmy na przykład ja, Rejko, Friend odstawali wiedzą taką stricte techniczną, jeśli chodzi o na przykład dzisiejszą metę i w jaki sposób powinniśmy dzisiaj grać w C S A.
Mhm.
Jakby wiedza Neo i Taza to jest według mnie e, to doświadczenie związane z, nie wiem, chociażby funkcjonowaniem wygrywającej drużyny, e, zarządzanie właśnie teammate'ami, e, budowaniem atmosfery i po prostu takim dobrym podejściem, które prowadzi do zwycięstw, no bo oni wygrywali, tak?
Mhm.
M-, mieli ogromne sukcesy, ale już sama wiedza techniczna, taka po prostu już konkretna na, na dzisiejszy C S, no wydaje mi się, że ten poziom jest po prostu taki bardziej wyrównany.
Okej, czyli po prostu powiedzmy taki mental, po prostu, no, jak to się mówi, wiedzą o co, wiedzą co jest pięć, tak? Wiedzą o co chodzi i po prostu no, nie musisz im po prostu tłumaczyć, że wy róbcie to, tylko oni już wiedzą sami, Denis, my robimy, nie, nie bój się nas, tak?
Tak. Tak.
E, a powiedz, bo mieszkasz w Polsce, tak? Tutaj skończyłeś wszystkie te szczeble edukacji, o której mówiłeś, ale urodziłeś się w Bułgarii. E, i powiedz mi, kiedy się ty przeprowadziłeś do Polski? I jeżeli oczywiście chcesz, e, to czemu właśnie, co spowod-, co spowodowało powiedzmy tą przeprowadzkę do naszego kraju?
Przeprowadziłem się w wieku, e, sześciu lub siedmiu lat, ale to tylko na chwilę, bo mój ojciec przyszedł tutaj do ambasady, miał mandat, to się nazywa dwuletni, po prostu taki staż w ambasadzie.
Mhm. Mhm.
E, na dwa lata się przeprowadziłem, e, na chwilę dosłownie, wróciłem do Bułgarii na tam rok, półtora i okazało się, że tatę znowu zawołali do ambasady, czyli powiedzmy, że od, od dziewiątego roku życia, ósmego, dziewiątego roku życia już na stale mieszkam w Polsce. No i to głównie związane z pracą, tak, bo mój ojciec w ambasadzie, mama też znalazła pracę, e, no i z tego względu się tutaj przeprowadziłem, no i nie było sensu jakby, em, przerywać moją edukację z-, ze strony rodziców, więc zostaliśmy tutaj, no i, e, tak jak powiedziałem, dalej sobie tutaj żyję.
A powiedz mi, a bierzesz pod uwagę kiedyś powiedzmy powrót do, do Bułgarii, tak, do swojej ojczyzny? Powiedzmy, jeżeli by ci w Polsce nie wyszło w, w Counter-Strike'u, tak, w polskim Counter-Strike'u, albo po prostu jeżeli miałbyś, e, jak to się mówi, taką potrzebę powrócić do Bułgarii, do swojej ojczyzny, czy chciałbyś tam powiedzmy kontynuować karierę?
Jeśli to jest kwestia związana z C S-em, jak najbardziej, tylko że w Bułgarii w tej chwili nie mamy żadnej organizacji na jakimkolwiek bardziej profesjonalnym poziomie, e, jeśli chodzi o C S, nie, nie, nie wiem, jeśli chodzi o inne gry, czy to jest, czy sytuacja wygląda inaczej, ale ostatnią taką organizację, którą pamiętam, która faktycznie coś, e, osiągała, to jest BiPro.
Mhm.
Ona już nie istnieje, przynajmniej w C S-ie.
W tej chwili nasza najlepsza drużyna, czyli Skade, Skate, e, gra pod organizacją norweską, jeśli się nie mylę. E, no i jeśli chodzi o wró- powrót do, do ojczyzny e, ze względu na granie z bułgarskim zespołem, jasne, jak najbardziej, gdyby była taka okazja, gdyby, gdyby to mi się opłacało z różnych względów, ale jeśli chodzi o fizyczne przeprowadzanie się z powrotem, to nie, jakby e, bardzo dobrze się, mi się żyje w Warszawie i ja jestem tak przyzwyczajony do Polski, skończyłem też tu studia, więc łatwiej, ewentualnie gdyby moja kariera nie poszła w- według mojej myśli, to bym mógł o wiele łatwiej tutaj sobie znaleźć pracę niż w Bułgarii.
Mhm.
E, Plus no, komfort życia tutaj jest większy, więc nie sądzę, że miałbym po co wracać.
A jakie skończyłeś studia, jeżeli muszę zapytać?
A jeszcze raz?
Jakie skończyłeś studia, jeżeli muszę zapytać?
E, skończyłem, jasne, skończyłem kierunek ekonomiczny, który się nazywa Globalny Biznes, Finanse i Zarządzanie na Szkole Głównej Handlowej.
No, to cie-, to ciekawie. E, a powiedz mi, bo karierę rozpocząłeś w dwa tysiące dziewiętnastym. De facto to już były takie, powiedzmy, te pierwsze ekipy takie już poważne, tak? Pomału, już jakby z-, y, do góry szłeś, tak, po tej, powiedzmy, drabince.
Tak.
E, i masz już parę osiągnięć na swoim koncie. I powiedz mi, które sobie cenisz takie najbardziej, które dla ciebie jest takie najbardziej, e, ważne, które no największą, powiedzmy, taką, e, jakby to, jakby to powiedzieć, najbardziej jakby zapamiętało ci się w głowie i najbardziej to osiągnięcie, osiągnięcie cenisz w swojej karierze.
Tak, jest, jest takie jedno e, osiągnięcie, powiedzmy, które e, przynajmniej dało mi największą wartość w przyszłości, no bo to był taki, e, taki kopniak, który e, rozpoczął moją karierę, czyli wygrana na Honoris w zamkniętych kwalifikacjach e, Mistrzostw Polski.
Mhm. O.
Wtedy grałem w składzie z Friendem, z Bnoxem, z Richim Maszynką i z Mikim z Afryki.
Mhm.
Fajne niki, e, ale też fajne chłopaki. E, No i z nimi wygrały, wygraliśmy dwa zero na Honoris. Do dzisiaj pamiętam te mecze. Cho- e, Inferno i Nuke. W zamkniętych kwalifikacjach e, wyrzuciliśmy ich z, e, z, z kwali do Mistrzostw Polski, stracili szansę po prostu na Mistrzostwo Polski. To był nasz pierwszy sezon w tak ważnym turnieju, tym naj, najlepszym tak naprawdę w Polsce i od tego czasu e, no, zaczęliśmy się do, i, tym, i, im więcej graliśmy, tym lepiej się pokazywaliśmy, no, wygrywaliśmy na lepszych na papierze przeciwników.
Mhm.
E, No i od tego momentu zaczęliśmy być rozchwytywani przez różne organizacje. Bnox do Pact, Richie Maszynka do Aves, em, później Friend do Honoris, no i tak to się zaczęło. Tak naprawdę to był ten moment, e, który rozpoczął nasze kariery, naszej piątki wtedy.
Mhm. A jeżeli byśmy się cofnęli parę lat wstecz, czyli tutaj no w tym wypadku powiedzmy do dwa tysiące dziewiętnastego i spotkałeś powiedzmy siebie młodszego, tak? Czyli dziew-, e, czyli dziewiętnastolatka, dwudziestolatka powiedzmy, około, coś około tego. Jakie dałbyś rady tamtemu Denisowi, młodszemu Denisowi, który wtedy stawia te pierwsze kroki w tym e-sporcie, już powiedzmy bardziej zaawansowanym i które błędy byś mu powiedzmy wskazał, żeby je wyeliminował końcowo?
E, w inny sposób podejdę do tego pytania. Najpierw bym chciał wrócić do, do Denisa, który zaczyna grać w C S A.
Mhm.
Wtedy bym mu powiedział, czyli dwa tysiące piętnasty rok, wtedy bym mu powiedział, e, graj A W P.
Mhm.
<laughs> Zostań snajperem, to jest najłatwiejsza rola w grze. E, bardzo mało jest dobrych A W P-ów. E, wszędzie są poszukiwani, tak? Szczególnie w Polsce przez długi czas, jak nie było jeszcze Hadesa, no to sz-, szukany był dobry snajper, ale mniejsza nawet jeśli chodzi o polską scenę, po prostu jest to naj-, najwdzięczniejsza rola w C S-ie i najłatwiejsza do nauczenia się, jeśli się ją dobrze nauczy, więc to by najbardziej, e, mi oddało, gdybym się od razu skupił na tym, a nie strzelanie z kałacha i tam iglowanie, a to w ogóle iglowanie to później, e, zaczęło mnie intereso-, interesować.
Mhm.
A jak wracając już do twojego pytania, czyli co bym powiedział sobie, e, w dwa tysiące dziewiętnastym, czyli no taki przełom między, między amatorką a semi-pro, to był mniej więcej, tak mi bym powiedział.
Mhm. Mhm.
E, powiedziałbym sobie, że, e, żebym pracował więcej niż wtedy pracowałem, bo w-, był taki moment, w którym zdałem sobie sprawę, że, e, oglądanie na przykład demek naprawdę się opłaca.
Mhm.
I to było trochę za późno niż, niż, niż mogłem do tego dojść. Jakby, e, zacząłem faktycznie robić ogromny progres i, i to było widać już tak naprawdę w dwa tysiące...
Mhm.
Jak zaczęliśmy grać właśnie z Friendem, z Bnoxem, tym składem, który kilka miesięcy później wygraliśmy na Honoris, to wtedy dopiero zdałem sobie sprawę z tego, jak dużo można osiągnąć własną pracą.
Mhm.
Tym, że usiądziesz po, po treningach, obejrzysz sobie dwa, trzy demka, zagrasz jeszcze półtora godziny D M A, a większość osób skończy trening, o już mi się nie chce, wychodzę tam ze znajomymi, e, albo idę sobie, nie wiem, grać w inne gierki. Jakbym, jakbym o tym wiedział i im wcześniej bym o tym wiedział, tym dalej bym w tej, w tej chwili był. E, I to w sumie to jest rada w-, dla każdego, kto zaczyna grać, e, bardziej na serio w C S A, bo no, praca popłaca po prostu. W tym przypadku przynajmniej.
Czyli po, czyli po prostu powiedzmy, powiedziałbyś, żeby robili powiedzmy to, co Pasza Biceps we sporcie, czy na przykład to, co Mariusz Pudzianowski w sporcie zwykłym, tak? Że praca, ciężka praca, w końcu efekty jakieś uzyskasz, jak to się mówi, nie?
Szczególnie jak się nie ma jakiegoś, e, niesamowitego talentu, który się znikąd pojawia. A są tak, tacy gracze, tacy zawodnicy i to w-, nie jest nic złego, no ale jak komuś się nie po-, poszczęściło, powiedzmy na przykład mi, ja nie mam...
Mhm.
E, e, czasami sobie żartuję, że chciałbym sobie o-, odciąć rękę i wymienić ją na rękę jakiegoś Aimstara szesnastoletniego z, z Rosji, bo to, to tam ta, ta, tacy gracze są, że jakiś szesnastolatek jest... No to widzieliśmy teraz Monesem na przykład, co się dzieje, tak?
Tak.
sześćset tysięcy dolarów wykupiony w G dwa. E, ogromny talent, no ale ja na przykład takiego talentu wydaje mi się, że nie mam, to nadrabiam ciężką pracą i to jest moja rada.
Czy tutaj poniekąd muszę tutaj porównać do, e, Messiego i Ronaldo, tak? Bo zawsze się mówiło, że Messi to jest szczęście, a ona-, Ronaldo to jest właśnie ciężka praca, tak? Od samego początku. Czy tutaj porównując się do tych piłkarzy, to byłbyś takim Ronaldo, muszę powiedzieć.
Tak, powiedzmy, że tak.
E, a powiedz mi, powiedzmy podchodzi do ciebie młody zawodnik, tak, który chce być, e, powiedzmy kiedyś najlepszym zawodnikiem świata w C S-ie i ma ambicje, bardzo duże ambicje i pyta ciebie: Denis, powiedz mi, co mam zrobić, żeby po prostu stać się lepszy, być lepszym, być kiedyś na samym szczycie? Co byś mu, e, powiedział? W co powinien, powiedzmy, inwestować? Na co powinien, powiedzmy, zwracać uwagę tak samo?
Ja zawsze mówię, że e, najbardziej opłacalną rzeczą, jaką można zrobić, e, to jest e, z- rozpoczęcie gry teamowej jak najwcześniej się da, czyli em, <clears throat> raczej bardziej, żeby taka osoba zrezygnowała z e, bezmyślnie, be- bezmyślnego grania tych faceitów, tych solo gier, e, em, a żeby od razu szła w drużyny, tak, żeby szukała drużyny, em, żeby uczyła się tych podstaw e, gry drużynowej, bo wtedy o wiele e, łatwiej będzie jej e, się przerzucić, jeśli ma ten talent, e, bo oczywiście trzeba mieć e, talent i w- do, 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 do strzelania, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Każdy musi, nawet, na, nawet ja na, na moim poziomie, no to, to każdy y, tak naprawdę gracz, y, em, powiedzmy taki pro, strzela podobnie dobrze, tak? To, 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 to jest, e, to, to nie jest prawda, że e, taki Niko jest y, wiele poziomów nad resztą.
Mhm.
Jest lepszy, ale nie jest znacząco lepszy, więc każdy.
Czyli po co kiedyś tutaj wejdę, czyli powiedzmy jest, e, jak to są oceny, nie?
Więc, tak?
Czy powiedzmy ktoś ma ocenę trzy, cztery, ale to są oceny bardzo do siebie podobne, powiedzmy wagą tak samo, nie?
Tak. Tak.
Czy tak byś to porównał, że niektórzy mają czwórki, niektórzy mają trójki, nie?
Tak. Tak, tak. I, i jeśli już ma taka osoba tą podstawę bycia dobrym s- mechanicznie, tak, e, umiejętnościowo, to główna moja rada, gra drużynowa.
Mhm. Mhm.
Jak najwięcej, jak najwcześniej w swojej karierze, e, bo to daje takie mocne podstawy, które y, pozwalają, żeby się wykształtować jako gracz.
E, a powiedz mi, e, co ty sądzisz o tym na przykład, że jest jakaś osoba, tak? Powiedzmy ma dwadzieścia lat, w-, wcześniej powiedzmy grała C S A hobbystycznie, czy w ogóle w cary na przykład i czy według ciebie w wieku, nie wiem, dwudziestu, dwudziestu jeden lat osoba, która powiedzmy nagle powiedziała, o, chcę, idę grać w C S A, chcę być najlepszy, czy ma szansę powiedzmy coś, e, osiągnąć w Counter-Strike'u? Powiedzmy tam w wieku dwudziestu jeden lat na przykład, gdzie dopiero zaczyna swoją, e, przygodę.
Nie ma znaczenia, kto ile ma lat.
Mhm.
Wszystko zależy od tego, e, kto jakie ma priorytety w życiu, bo zazwyczaj to jest tak, że em, no mówi się, że o, ktoś ma dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści lat, to się zmierza ku końcowi kariery. Tylko to jest kwestia tego, czy ta dana osoba może się nadal poświęcić w stu procentach, e, grze, tak?
Mhm.
Czy jest w stanie na przykład, e, e, skończyć trening i zamiast na przykład zajmować się rodziną, dziewczyną, żoną, dziećmi, to czy jest w stanie poświęcić kolejne dwie godziny na granie D M A? Bo jeśli to zrobi, to będzie na tak samo wysokim poziomie jak dwudziestolatek, który już gra parę lat profesjonalnie, jest w stanie nadal siedzieć godzinami i, i, i nawalać się w tego D M A, oglądać te D M K.
Mhm.
To jest kwestia po prostu priorytetów w życiu. trzydziestopięciolatek taki Taz, on jest mega zapalony na grę, non-stop pracuje, ogląda D M ko, sprawdza, gra D M A razem ze mną po, po nocach. Taka osoba, niezależnie od tego, że, że, że jest starsza, ma nadal te same możliwości, żeby się, żeby rywalizować na najwyższym poziomie, jeśli się temu poświęca.
Mhm.
Więc każdy może, jeśli ma takie warunki w życiu, żeby, żeby móc się na tym skupić po prostu.
A tak samo tutaj możemy porównać do Karrigana, tak? Który gra Face, ma trzydzieści chyba dwa albo trzy lata, a przecież ostatnio wygrał Majora tak samo, nie?
Tak, no to on, on nawet pamiętam miał e, e, wywiad, w którym mówił, że najpierw sobie dał czas skończyć magisterkę, nawet nie licencjat, ja skończyłem licencjat e, w wieku tam dwudziestu pięciu, to było za czasów e, T S M, chyba oni jeszcze w C S A, w C S-ie byli.
Mhm. W T S M-ie, ch- chyba tak.
Tak, tak, no i, i, i wtedy grał jeszcze tak, nie dawał siebie stu procent, tam łączył i szkołę, i, i granie, no i skończył dwadzieścia pięć lat i dopiero tak rozpoczął, wszedł w to tier jeden i zaczął faktycznie, e, no jest teraz topowym iglem, który no wygrał Majora, tak jak sam powiedziałeś, w wieku trzydziestu dwóch.
Mhm. A powiedz, powiedz mi, jeżeli nie e-sport, tak? Czyli obecnie e-sport, mamy tutaj, wiemy, że jest dla ciebie najważniejszy powiedzmy pod względem zawodowym, ale gdyby nie e-sport, powiedzmy, jeżeli za rok, dwa, oczywiście czego ci nie życzymy, ale powiedzmy za rok, dwa, trzy lata, e, wszyscy stwierdzą, że nie nadaje się już powiedzmy do gry według społeczności, to co wtedy według ciebie? Jak nie e-sport, to jaka praca? Gdzie się powiedzmy chciał pracować?
Jak nie e-sport, jak nie e-sport, no to najprawdopodobniej coś związanego z moimi studiami, czyli e, prawdopodobnie jakiś e, management, marketing, coś w tym stylu, no bo takie studia skończyłem i prawdopodobnie no, tak zwana korporacja, tak?
Mhm.
Zostałbym korposzczurem po prostu. E, co oczywiście nie jest złe, no to ma swoje plusy, minusy, ale no to jest takie zwykłe biurowe życie po prostu. To mnie czeka, jeśli nie e-sport.
A powiedz mi, bo już no, tych lat w Polsce troszkę spędziłeś, tak? Wszystkie edukacje praktycznie zaliczone w Polsce, nawet studia. E, co ci się tutaj podoba najbardziej? Jaka potrawa?
<laughs> E, co mi się podoba najbardziej?
Mhm.
E, taki, taki spokój, jaki tutaj jest po prostu. Jakby nie ma, e, wiadomo, no każdy kraj, każde państwo ma swoje problemy, ma swoje e, bolączki, ale bardzo tak spokojnie się żyje w Polsce, przynajmniej ja takie odnoszę wrażenie, szczególnie w Warszawie, nie, jakby wokół mnie jest wszystko, nie jest jakoś mega drogo jak na zachodzie, e, chociaż zaczyna być coraz drożej.
Mhm.
E, tak, ale, ale po prostu to jest e, takie bardzo przyjemne po prostu bycie.
No pomału tak.
A jeśli chodzi o potrawę, to schabowy. Na pewno.
O. To fajnie. Tutaj widzę, że mięsko, że team mięsko, nie?
Oczywiście, tak.
E, już tak na koniec zapytam, bo jak to wiemy, nie każdy e-sportowiec, nie każdy powiedzmy zapalony gracz siedzi tylko przy komputerze i gra powiedzmy w Counter-Strike'a czy w Dotę. Czy ty masz powiedzmy jakieś zainteresowanie, jakieś hobby, może jakiś sport uprawiasz poza komputerem? Jakby co robisz, e, w momencie, kiedy masz, jeżeli o, o ile masz powiedzmy jakieś wolne czasami od e-sportu, co wtedy na przykład robisz?
Mam, oczywiście, że mam i to, to jest w sumie ważna rzecz, żeby każdy sportowiec e, właśnie nie siedział te dwadzieścia godzin przed komputerem dziennie.
Mhm.
E, To, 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 to i WAGO na, na to zwracali uwagę, że to ma ogromny wpływ na performance danego gracza, jakby stan fizyczny danego zawodnika, prawda? Tak jakby em, zdrowy mental, zdrowe ciało zawsze, zawsze odda.
Mhm.
No, w moim przypadku to jest siłownia, zazwyczaj chodzę pięć sześć razy w tygodniu po treningach, w takich trochę nieludzkich godzinach, bo w okolicach dwunastej, pierwszej, ale, ale no jako, że mamy treningi do dwudziestej, no to dopiero wtedy mogę mniej więcej wyjść z domu, bo wiadomo, trzeba stre- streamować również jako gracz.
Mhm.
No jest dużo obowiązków, ale demko obejrzeć, D M A pograć, no ale to dla mnie to jest siłownia, po prostu interesuję się, no i chodzę, no mówię, dość często na siłownię.
No to i zapraszamy na Twitcha do Denisa. Na pewno tutaj, e, dość często streamuje, tak?
No dość często, tak, kilka razy w tygodniu.
E, dość często. To zapraszamy serdecznie. E, no i słuchaj, to już jest, e, to są już de facto wszystkie pytania, które ci przygotowałem. Czy może masz coś od siebie do dodania dla widzów, którzy będą oglądali ten wywiad, e, z tobą?
Dla widzów, no żeby wspierali nas w Honoris, to te, w tej chwili budujemy skład, e, może być ciekawie, mam nadzieję, że, że parę nowych kibiców też wpadnie, no w zależności od tego, jak ten nasz skład będzie w końcowo wyglądał.
Mhm.
E, no ja już jestem bułgarski in-game leader, e, mówiący po polsku, no, no, zapraszam po prostu do oglądania naszych meczy i do kibicowania.
E, moi drodzy, ode mnie to i od Denisa, bo byłoby to już tutaj wszystko. Dziękuję, Denis, e, za tutaj przyjęcie zaproszenia do wywiadu. No i co, moi drodzy, e, dzisiaj na wywiadzie był oczywiście Denis „Grashog" Hristov, zawodnik Honoris. Dziękuję ci serdecznie i tutaj życzę, życzę sukcesów jak i tobie, jak i całej ekipie Honoris.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Trzymajcie się, moi drodzy, do następnego odcinka na kanale Esport Look.